Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. A witają Państwa bardzo serdecznie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czeka nas kolejna odsłona rumuńskiej Superligi. W tak ważnym meczu spodziewamy się, że emocje sięgną zenitu.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Tak wygląda zestawienie gości na ten mecz. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Rusza więc pierwsza połowa. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Początek meczu, a już żółty kartonik. Można powiedzieć, że zawodnik naważył problemów całej drużynie.
Wyobrażam sobie wściekłość trenera, stawia na takiego delikwenta, a on mu się odwdzięcza takim faulem w pierwszych minutach. Zupełnie jakby chłodną głowę zostawił w szatni.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Pewnie teraz kasuje tę akcję.
Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. No i po ataku zagrożenie minęło. Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Z rożnego w okolice jedenastki. Nie najlepszy strzał głową, łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Dobrze osłania piłkę, trudno będzie ją odebrać. Mają okazję, by prowadzić. Wybija piłkę z dala od bramki. Ten korner daje im szansę na objęcie prowadzenia. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Prowadzą zatem 1-0. Nic z tego nie będzie.
I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Dośrodkowuje w pole karne. Źle teraz było to rozegrane. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Pierwszorzędna teraz parada. Pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły. Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. Strata piłki teraz. Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. I to tyle z tej akcji.
Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Zagrywa na dalszy słupek. I tracą piłkę. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Pewne wejście we własnej szesnastce. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Przegrywają jednym golem, lecz nie tracą głowy. Spokojnie budują akcję ofensywną. Ale teraz to konstruowanie akcji na nic się nie zdało. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Rywale próbują odebrać mu piłkę, ale on sobie z nimi radzi. O, i to był książkowy odbiór piłki. Cristea. Brown. Oj, proszę! Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą 3 punktów.
Kibice i działacze na pewno nie będą zachwyceni wynikiem dzisiejszego spotkania, bo mecz był wyrównany i zapewne można było oczekiwać jakichś punktów. Cóż z tego, gdy ostatecznie wszystko weryfikuje boisko.
Piłka w grze. Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.